Cześć! Nazywam się Diana Pietraszewska. Jestem dietetykiem, a to kolejny film z serii Jak wyleczyć swoją tarczycę. Dzisiaj chcę kontynuować temat diety, którą warto zastosować przy konkretnych chorobach tarczycy i opowiem Wam krótko o produktach spożywczych, na które warto zwracać uwagę, na które czasami po prostu warto uważać, jeżeli już mamy zdiagnozowaną chorobę tarczycy. Jest to kilka takich produktów i powiem jeszcze o dwóch konkretnych grupach produktów, które warto wziąć w tym momencie pod lupę. Jeżeli chodzi o jedną z tych grup, to są to wszelkiego rodzaju produkty spożywcze, które będą działały wolotwórczo. Jeżeli u nas już pojawiło się wole, czyli tak jak pewnie wiecie, swego rodzaju zgrubienie w okolicy tarczycy, jeżeli ono jest zauważalne na naszej szyi, jeżeli lekarz podczas badania tarczycy stwierdził, że to wole u nas występuje i nie daj Boże jeszcze się powiększa, to rzeczywiście warto te produkty wziąć pod uwagę. Dobra wiadomość jest taka, że zdecydowanie one działają wolotwórczo, jeżeli są spożywane w nadmiarze oraz jeżeli są spożywane w formie surowej. Jeżeli one są poddane obróbce termicznej, to bardzo często część tych substancji, które właśnie przyczyniają się do powstawania wola, można unieczynnić i rzeczywiście od czasu do czasu pozwolić sobie na spożywanie tych produktów. Zacznę od roślin, tak zwanych roślin krzyżowych, do których należą przede wszystkim kapusta, kalafior, brukselka, brokuł. One mają potwierdzone działanie wolotwórcze. Do grupy tych produktów należy również słodki ziemniak, czyli batat, proso, czyli kasza jaglana, soja, również maniok, tapioka i orzechy ziemne. I tak jak wspominałam, większość z tych rzeczy, jeżeli poddamy obróbce termicznej, czyli na przykład ugotujemy, to jesteśmy w stanie te substancje wolotwórcze unieczynnić. Natomiast z orzechami ziemnymi może być już problem. Generalnie nie polecam, żeby orzechów poddawać jakiejkolwiek obróbce termicznej, dlatego że orzechy są wyjątkowo niestabilne termiczne, są nieodporne na działanie wysokiej temperatury i podczas podgrzewania wydzielane są toksyczne substancje. Zatem orzechy ziemne warto rzeczywiście spożywać w tej formie surowej. No i tutaj może być problem, dlatego jeżeli u kogoś rzeczywiście to wole się pojawia, to ja bym orzechy ziemne w ogóle wykluczyła. Wspomniałam o tej nieszczęsnej soi. I powiem Wam szczerze, że podejście do soi jest właściwie dwojakie, bo jedni rzeczywiście są zwolennikami spożywania soi, przez to, że soja zawiera fitoestrogeny, w związku z czym może pomóc nam złagodzić trochę poziom tych szkodliwych estrogenów, które są dostarczane z naszego środowiska czy wraz z pożywieniem, o czym już wspominałam w jednym z filmów. Natomiast z drugiej strony Soja nie ma zbyt dobrej prasy. Dlaczego? Soja jest bardzo popularna, wbrew pozorom. Nam się może wydawać, że my soi nie spożywamy, ale jakbyśmy sobie zerknęli do wielu produktów spożywczych, to przeczytamy na etykiecie, że zawierają lecytynę sojową. Bardzo często również wszelkiego rodzaju pasze dla zwierząt, na przykład dla kurczaków hodowlanych, zawierają również lecytynę sojową. Wiele rodzajów chleba jest wypiekanych z dodatkiem mączki sojowej. Więc rzeczywiście, uwierzcie mi, ta soja jest, występuje w wielu produktach spożywczych i naprawdę warto zwracać uwagę, um, czy nasz, nasz produkt, który właśnie kupiliśmy, tej soi nie zawiera. Przez to, że ona jest tak popularna, jest używana jako zagęstnik, jako wypełniacz w tych produktach spożywczych, niestety bardzo często jest również genetycznie modyfikowana, żeby po prostu mm, zwiększyć jej uprawę. Dlatego warto znowu, jeżeli już kupujecie produkt, z, z, który zawiera soję, sprawdzać, czy ta soja była genetycznie modyfikowana, czy nie. Inny problem jest taki, że badania pokazują, spożycie soi, zwłaszcza jeżeli chodzi o suplementację, nie wykazało jakichś znacznych zmian, jeżeli chodzi o hormony tarczycy czy przeciwciała. Natomiast zauważono, że suplementacja produktami sojowymi rzeczywiście wpłynęła na to, że T S H się podniosło, co w przypadku niedoczynności tarczycy rzeczywiście może być problematyczne. Inne badania z kolei pokazały różnice pomiędzy dzieciakami, które były karmione piersią oraz dzieciakami, które były karmione mlekiem modyfikowanym z dodatkiem soi, czyli roztworami soi. Wielu rodziców rzeczywiście, mając taki wybór przed sobą, musi decydować się na konkretną grupę mleka modyfikowanego i niektóre z nich zawierają dodatek również soi. Okazało się, że te dzieciaki, które były karmione mlekiem modyfikowanym z soją, dużo częściej zapadały na niedoczynność tarczycy i miały znacznie większe ryzyko zapadania również na choroby autoimmunologiczne typu Hashimoto. Dlatego hmm, nie jest to taka prosta sprawa. Poza tym, jeżeli chodzi o soję, to tak jak wspomniałam, jest ona w grupie produktów, które wpływają na powstawanie wola. Dlatego moim zdaniem ta soja w naszej diecie nie powinna się pojawiać. Jeżeli ograniczacie nabiał z różnych powodów, to jest dużo innych rodzajów mleka roślinnego, które można zastosować. Możemy postawić na mleko kokosowe, migdałowe, owsiane, jeżeli nie unikamy glutenu. I rzeczywiście będzie to dużo bezpieczniejsza opcja, aniżeli na przykład mleko sojowe. To samo dotyczy tofu. Znowu, jeżeli my na przykład unikamy sera właśnie z racji tego, że unikamy w ogóle nabiału, to bardzo często po prostu lepiej jest wykluczyć go zupełnie z diety, aniżeli zastępować je ten ser tofu. Kolejne dwie rzeczy, o których chciałam wspomnieć, dwie grupy produktów, które również mogą nam szkodzić, jeżeli chorujemy na niedoczynność Hashimoto, no to jest przede wszystkim gluten i nabiał. No i teraz tak, to nie do końca też tak jest, że każda osoba, która ma zdiagnozowane na przykład Hashimoto czy niedoczynność, powinna od razu z marszu przejść na dietę bezglutenową i dietę bezmleczną. Aczkolwiek ma to swoje uzasadnienie w pewnych przypadkach. Wiecie o tym, że choroby autoimmunologiczne idą w parze, bo o tym już też nagrałam film. Wiecie również o tym, że chorując na Hashimoto macie większe predyspozycje do tego, żeby zachorować na celiakię na przykład, czyli na nietolerancję glutenu, która powoduje wyniszczanie tej wyściółki jelit i w związku z czym gluten jest traktowany jako obcy białko, atakowany, wytwarzane są przeciwciała przeciwko naszej własnej, naszemu własnemu nabłonkowi jelitowemu i przez to mamy bardzo przykre dolegliwości, mamy wzdęcia, przelewanie, gazy, zaparcia albo biegunki. I te mm, wszelkiego rodzaju objawy są naprawdę bardzo uciążliwe i jeżeli rzeczywiście u nas zdiagnozowane jest Hashimoto i takie objawy występują, warto czasami zastanowić się, czy w parze z Hashimoto nie dostaliśmy jeszcze czasem celiakii, bo jeżeli tak będzie, to rzeczywiście ten gluten z diety musi być całkowicie wykluczony. Zostają nam do spożycia inne zboża bezglutenowe, czyli na przykład gryka, no kasza jaglana, tylko znowu kasza jaglana będzie w tej grupie wolotwórczej. Zostanie nam do spożycia ryż, no i pseudozboża, czyli amarantus, komosa ryżowa, czyli quinoa. I to są jakieś tam opcje pośrednie. Co do nabiału, też zakłada się wykluczenie nabiału ze względu na zawartość przede wszystkim w nim kazeiny. Tutaj nie pomoże na przykład zastosowanie produktów bez laktozy, bo laktoza, tak jak pewnie wiecie, to cukier mleczny. I nie chodzi mi tutaj o nietolerancję laktozy, ale bardziej właśnie o problem, jeżeli chodzi o białka mleka krowiego. Jeżeli sobie porównamy skład mleka krowiego z mlekiem, mlekiem kobiecym, to okazuje się, że mleko krowie zawiera kazeinę i kazeina jest w znacznie większym stężeniu obecna w tym mleku krowim, w związku z czym jest traktowana przez nas ludzi jako białko obce i bardzo często właśnie ludzie mają problem z przyswajaniem białek mleka, a konkretnie kazeiny, która rzeczywiście będzie powodowała przykre objawy i będzie nasilała ten cały proces nietolerancji. Opcją pośrednią, jeżeli nie chcecie wykluczać całego nabiału, będzie na przykład używanie masła klarowanego, które jest praktycznie pozbawione białka i jest czystym tłuszczem. Natomiast Cała reszta, no niestety w tym wypadku będzie musiała iść w odstawkę. Ja tutaj zawsze powtarzam, że najlepiej po prostu siebie obserwować, obserwować swoje objawy. Jeżeli zauważycie na przykład jakieś przykre dolegliwości po zjedzeniu nabiału, czy to będzie mleka, ser, jogurt, i jeżeli zauważycie na przykład, że nasilają się u Was różnego rodzaju stany zapalne i to skórne, bo to naprawdę bardzo często widać, pojawiają się wszelkiego rodzaju wypryski skórne, jeżeli e, spożywamy nabiał, to spróbujcie go po prostu odstawić. Spróbujcie odstawić go na dwa tygodnie i zobaczcie, czy nastąpiła jakakolwiek poprawa w Waszym stanie zdrowia. Nabiał bardzo często też e, wiąże się z tym, że jest produkowany śluz w dużej ilości. I jeżeli na przykład budzicie się często rano i macie tak zwaną kluchę w gardle, czujecie, że po prostu coś tam zalega, to znowu może to być kwestia tego, że jecie po prostu nabiał. I w tym wypadku znowu spróbujcie go wyłączyć na dwa tygodnie, zobaczcie, czy poczujecie się lepiej. Jeżeli się nic nie zmieniło, prawdopodobnie to nie nabiał. A jeżeli Wasz stan zdrowia się poprawił, to być może warto zastanowić się nad tym, żeby go po prostu wykluczyć. Ja wiem, że nabiał to źródło wapnia i tak dalej, ale zawsze pozostają nam rosoły gotowane na kościach, które są świetnym źródłem wapnia, pozostają nam sardynki, pozostają, pozostaje nam sezam, pozostają nam suszone morele, pozostaje nam mak, więc rzeczywiście są inne opcje. Możemy pić równie dobrze wodę, która ma wysoką zawartość wapnia, żeby sobie go dostarczyć, więc to nie jest sprawa zero-jedynkowa. Jeżeli potrzebowalibyście indywidualnej konsultacji, to ja oczywiście zapraszam Was do kontaktu ze mną. Wszelkie dane znajdziecie w opisie tego filmu. Ja prowadzę również osoby na dietach, które wymagają eliminacji, czy to nabiału, czy glutenu. W dzisiejszych czasach, uwierzcie mi, to naprawdę nie jest problem. Natomiast warto robić to pod kontrolą osoby, która się na tym zna, żeby nie nabawić się niepotrzebnych niedoborów. A już dzisiaj zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, żebyście byli na bieżąco z tym, co się tu pojawia. Zapraszam Was do wizyty na moim blogu fat or not kropka p l, gdzie publikuję zdrowe przepisy dla całej rodziny. Zapraszam Was również na mojego Instagrama diana kropka pietraszewska, żebyście byli po prostu na bieżąco również z filmami, które się tutaj pojawiają. A dzisiaj dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się. Cześć!